W Wałbrzychu od dłuższego czasu panuje konsternacja dotycząca przewoźnika miejskiego. Jak dotąd nie wiadomo, kto zastąpi dotychczasowego przewoźnika, czyli Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne. Teoretycznie syndyk może prowadzić działalność do 21 grudnia, choć i to, czy MPK do tego czasu wozi pasażerów legalnie, nie wiadomo, po tym jak starostwo powiatowe wystosowało pismo o zwrócenie licencji na przewozy. Niedawno został ogłoszony przetarg, który miał wyłonić przyszłego przewoźnika miejskiego w Wałbrzychu. Miał, ale się nie odbył, ponieważ nie zgłosiła się żadna firma, która chciałaby realizować przewozy w mieście.
Nic się właściwie dla pasażerów nie zmieni. My rozpisujemy nowy przetarg. Chcę powiedzieć, że postawiliśmy bardzo wysokie wymagania potencjalnym przewoźnikom. Oni cały czas, około 5-6 firm jest zainteresowanych. Jak Państwo pewnie widzieliście również na ogłoszeniu czy otwarciu ofert, byli przedstawiciele chyba trzech firm, obserwując sam proces składania ofert, więc mogę powiedzieć, że nasze wymagania są bardzo wysokie. Z informacji, które firmy nam przekazywano, jest tym firmom, nawet bardzo dużym, ciężko zdobyć gwarancje finansowe od banków, szczególnie biorąc pod uwagę czas, w którym się ten przetarg rozstrzyga. Jest koniec roku.
Być może powodem braku chętnych, którzy mogliby stanąć do przetargu, były bardzo duże obostrzenia, które zamieszczone były w specyfikacji przetargowej. Między innymi fakt, że od przyszłego wykonawcy wymagano zagwarantowania autobusów z 2012 roku, choć przetarg miał mieć miejsce jeszcze w 2011 roku.
To znaczy my założyliśmy, że chcemy, czy oczekujemy, że to były autobusy albo nowe, albo bardzo, bardzo, bardzo niewyeksploatowane. To wynika z tego, że w naszej ocenie tylko to gwarantuje niskie koszty eksploatacji, jako że w Wałbrzychu przy trudnych warunkach terenowych, nie najlepszym stanie dróg, autobus nie na gwarancji, nie nowy, niestety niezwykle kosztownie wpływa na ogólną cenę wozokilometra. Przypominam, że analizując cenę i funkcjonowanie MPK w ciągu ostatnich kilku lat, udowodniliśmy to i pokazaliśmy to wielokrotnie, mieliśmy najdroższą komunikację miejską w Polsce. Tak nie może być. Nie mogą mieszkańcy Wałbrzycha, gmina, płacić za źle skonstruowane zaplanowanie i w ogóle transport publiczny.
W 2012 roku ponownie zostanie rozpisany przetarg na usługi przewozowe w Wałbrzychu, których wartość przekracza kilkadziesiąt milionów złotych.
Jest to przetarg na prawie 80 milionów złotych, bo to jest trzyletni przetarg i bardzo wiele banków ma po prostu ograniczenia już związane z kredytowaniem firm, które chciałyby złożyć te oferty. A przypominam, że my chcieliśmy pierwotnie Zrobić ten przetarg, ogłosić nieco później, na początku przyszłego roku, dlatego że tak wynikało to z naszego harmonogramu.
Najprawdopodobniej dopóki nie zostanie wyłoniony wykonawca na przewozy w mieście, przewoźnikiem zostanie Miejski Zakład Usług Komunalnych. Jednak czy to jest rozwiązanie wałbrzyskiego problemu?